Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w zapowiadanym analizie trailera, więc sobie ogarniemy, co takiego ciekawego w, na, w zasadzie w następnej części Foresta możemy ujrzeć. Pragnę tylko zaznaczyć jedną rzecz, że <laughs> ja nagrywam, ta analiza jest na dzień siedemnastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc jakby ktoś przyszedł, nie wiem, za pół roku, za rok, nie wiem, po, po wypuszczeniu gry czy cokolwiek i to obejrzał, to niech ma to na uwadze, że po prostu ten materiał jest kręcony dużo przed jakimikolwiek innymi <laughs> informacjami o grze, więc wiecie, to jest taka moja spekulacja. I wiadomo, piszcie na dole, czy jak, jak wy widzicie następną część Foresta, więc dobra. Zaczynamy. I od razu na sam początek mam w ogóle dwie takie teorie, ale je sobie omówimy jakby na końcu po, po analizie trailera. Jak widzimy na sam początek mamy tak, mamy strzelbę, mamy tu jakiś wojskowych coś tam coś. No i lecimy samolotem. To, to jest yy, wiadomo. I mamy tatuaż. I w tym momencie chcę się zatrzymać, że generalnie tak, na pewno będziemy grali teamem. Zresztą to sam mówi sam tytuł i w ogóle, więc to jest raczej pewne. Yy, mam tylko dwie opcje, jakby z jakimi on wojskowymi tutaj leci, ale to... Ale to... Z... Albo dobra, teraz, żebym potem się o tym nie zapomniał. Już są dwie opcje, ja sobie to tylko cofnę do tego momentu, bo to, bo to też teraz będzie ważne. Że są tak, że to mogą, wiesz, wiecie, mógł z racji takiej, że pod koniec pierwszej części gry jakby studiował, czy generalnie rozkminiał wszystkie wydarzenia, które były na wyspie, no to po prostu no wraca na nią, logiczne, bo prawdopodobnie będzie, będzie chciał, chce się wyleczyć z tych mutacji, które tam miał, tych różnych wszystkich. A korporacja Sahara generalnie chce odzyskać swoje y, obiekty badawcze wraz z artefaktami, no i w zasadzie wyspę, którą pewnie sobie wykupili na własność czy coś w tym rodzaju. Ja i ci komandosi żołnierze to jest po prostu prywatna armia Sahary, bo my, myślałem jeszcze na drugą opcję, że po prostu on sobie wynajął tam tych ziomków i tak dalej, ale za hajs z książki, jaką wydał jego ojciec, ale to po prostu myślę, że to jest <laughs> mało prawdopodobne, że po prostu jakby będziemy współpracować z Saharą, że i nasz team będzie miał korzyści, i ona. Więc myślę, że to będzie spoko. Przynajmniej tak myślę, że tak to, tak to twórcy rozwią- rozwiążą. Jeżeli chodzi tutaj, no to mi się wydaje, że tutaj generalnie Meg <laughs> zrzuci nas samolot. Więc zobaczymy, jak to będzie dalej. No, no dobra, rozbijamy się. Więc w zasadzie standardowo nic nie pójdzie tak, jak miało. Siekierka.
Tamta ręka była chyba jakoś dziwnie... Czekajcie, ja to sobie cofnę. Ona była chyba... Ona była jakoś wielce duża. Nie wiem, czy to jest błąd perspektywy, czy czegokolwiek, ale ta łapa jest duża. Czyli będzie walczyć z nami coś dużego, a wątpię, żeby to była Meg. Znaczy, Meg generalnie tak, przyznajmy, uznajmy na, na, dla ułatwienia po prostu analizy, że Meg to jest ten finalny boss, tak? Bo będzie łatwiej. Po prostu. No ale chyba to będzie coś dużego. No dobra, mamy The Forest. Generalnie wszystko jest dosyć znajome. Ten kamień w ogóle jest dla mnie mega znajomy, to jest... Nie pytajcie. Więc myślę, że dostaniemy mapę, jeżeli chodzi o górę, w sensie górną część mapy, czyli las. W skali jeden jeden, jaką mamy tutaj, no może tam z małymi zmianami. Jeżeli chodzi o jaskinie, to pewnie dostaniemy jakieś nowe jaskinie, będą, myślę, stare przynajmniej powinny zostać. Je, część, jak nie wszystkie poprzednie jaskinie i powinno po prostu być parę, po prostu kilka nowych jaskiń. Dobra, to będzie mega ważny moment, bo generalnie tutaj mamy yy, kobietę, myślę, yy, która generalnie zaczyna mutować generalnie w Virginię, Cipka, czy jak zwać, tak zwać. Zresztą widzimy, tutaj ma już, ma już trzy nóżki i tam jakaś trzecia ręka pomalutku powstaje, więc myślę, że będziemy mieli przedstawioną bardziej tą mutację, mutację mutantów, jakkolwiek łopatologicznie to nie brzmi. Yy, I pewnie będą, pojawią się jakieś nowe mutanty albo różne ich stadia, czyli w zasadzie poniekąd też <laughs> będą nowe. Dobra, lecimy dalej. No i tak jak w sumie mówiłem, będziemy musieli po prostu odzyskać panowanie nad, nad, panowanie nad wyspą, jakkolwiek to brzmi. No i wiadomo, jaskinie będą ważną częścią, tak jak było w pierwszej części gry. Dobra, ten moment przejdzie. O. I generalnie mega się zastanawiam, bo tak, zastanawiam się, czy będą kanibale jako tako, jak byli w pierwszej części gry. To mnie mega zastanawia. Chociaż teraz wpadłem na to pomysł, bo myślałem bardziej, że to po prostu będzie jakiś nowy mutant czy coś, nie? Ale jak patrzyłem, patrząc, że akcja gry będzie się działa w dwa tysiące piętnastym, czyli liczymy jakieś dwadzieścia kilka lat po pierwszej części. Może dobra, może nie piętnastym, no ale no maksymalnie jak mamy dwa tysiące dziewiętnasty, no to maksymalnie myślę do dziesięciu lat wstecz, jeżeli chodzi o, o nasz kalendarz, jakkolwiek to brzmi. Yy, no, że po prostu, jak wiecie, jakby cały gatunek dwadzieścia lat spędził w jaskiniach, czy to gatunek, mam na myśli kanibali, mogłyby zaniknąć oczy, mogłyby zaniknąć w jakiś sposób usta, nie wiem, ale to też jest prawdopodobne, że po prostu mutan-, mutanty, że po prostu kanibale po prostu trochę się zmienią.
Mm, I tak to w zasadzie i tak to w zasadzie będzie wyglądało. Mówię, yy, coś, co mnie najbardziej ciekawi, to jest na pewno rozwiązanie kwestii tej fabuły, ale tak jak mówię, myślę, że po prostu team będzie współpracował z Saharą, która raz musi odzyskać władzę nad wyspą, eksperymenty, te wyniki badań, et cetera, et cetera. No i myślę, że opinia publiczna, jeżeli wie generalnie co nieco, no to też fajnie, żeby ją tak jakby uspokoić, czy jakkolwiek by to zrobić. Zresztą nie wiadomo, nie wiemy też, ile informacji yy, wie jakby opinia publiczna ma, ma świadomość o nich. Więc myślę, że to by było na tyle. Mm, jeżeli będzie wiadomo coś nowego, to wam, to wam powiem. I zapraszam w sumie do komentowania, bo to jest, no zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Jak macie jakieś swoje teorie spiskowe, piszcie na dole. Yy, I to by było na tyle. Więc dzięki za uwagę. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.